Witajcie, moi drodzy czołgiści oraz jeszcze bardziej drogie czołgistki. Jeżeli macie zbędne, bądź też macie ochotę na zakup zarabiacza, który nie kosztuje dziesięć dwanaście tysięcy srebra, ewentualnie w granicach siedmiu za S U sto dwadzieścia dwa czterdzieści cztery, to za powiedzmy jedyne pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt srebra, ewentualnie jak to czasem można, tak jak ja ostatnio zakupiłem ten, tego zarabiacza po przecenie trzydziestoprocentowej, to kosztowało około czterech tysięcy srebra, przepraszam, golda. Możemy być właścicielem takiego oto niemieckiego cuda, czyli Pantery M dziesięć. Dlaczego warto tego zarabiacza kupić? No, ma kilka, kilka plusów, o których Wam tutaj opowiem. I dlatego powiem szczerze, naprawdę jest dosyć ciekawą alternatywą do właśnie tych takich wysokotierowych zarabiaczy. Oczywiście mm, nie będziemy mieli takiego uderzenia jak w S U sto dwadzieścia dwa czterdzieści cztery, który bije po trzysta dziewięćdziesiąt czy T trzydzieści cztery, ale mamy lufę, która jest niesamowicie szybkostrzelna. Mamy lufę, która ma całkiem nie-, niezły D P M. Jak widzicie, trzy siedemdziesiąt jeden czas przeładowania, bije tylko po sto trzydzieści pięć średnio, ale łatwo jest zrobić damage tym czołgiem ze względu na, na tą właśnie, na ten szybki reload. Jeżeli nawet nie trafimy, dla porównania mamy trzysta dziewięćdziesiąt na strzał na T trzydzieści cztery, no wszystko w porządku, tylko że tam strzał mamy co dwanaście sekund, tak razy drzwi. Tutaj jeżeli nie strzelimy, nie trafimy, trzeba czekać następne dwanaście sekund, aż będzie to przeładowanie. Tutaj trzysta siedemdziesiąt jeden i strzał, i strzał, i strzał, więc naprawdę idzie to jak bez mała z karabinka. Oczywiście nie jest tak, aż tak szybkie jak dwie, znaczy jak te dwie i pół sekundy w E dwadzieścia pięć, no ale naprawdę sprawia to dużą frajdę. Działko jest przyzwoicie celne, powiedzmy tak. Nie jest jakoś tak, nie ma to jakiejś celności jak normalna Pantera, czyli tam z prawie zero trzy, tylko tutaj mamy takie przyzwoite zero trzydzieści pięć. Działo jest, działo to jest normalna siedem, siedem piątka, czyli praktycznie bliźniacza do tego, co mamy w E dwadzieścia pięć, na Sztugu, czy jeszcze paru czołgach i te działa charakteryzują się właśnie tym, że nie zadają dużo damage'u, ale właśnie mają dobry D P M, dobrą szybkostrzelność i dzięki temu też można zarabiać.
Matchmaking tego czołgu, oczywiście jego nie rzuca tak fantastycznie jak E dwadzieścia pięć, znaczy rzuca go jak, tak samo jak E dwadzieścia pięć, o, w ten sposób. Czyli mm, maksymalny matchmaking do ósmego poziomu i wyżej, wyżej nas nie wrzuci, chyba że ktoś będzie bardzo, bardzo chętny na to, żeby się pojawić na, na dziewiątkach, dziesiątkach. Wówczas Pluton z jakimś T trzydzieści cztery wyrzuci nas z pewnością na dziesiątki. Jak widać, o właśnie tutaj kolega sobie ładnie uniknął strzał od artylerii i teraz chciałem właśnie zwrócić uwagę na to, że niestety, niestety, jak widać, powierzchnia jego jest bardzo płaska i bardzo chętnie przyjmuje on strzał od artylerii. Artyleria go, artyleria kocha ten czołg, nie bardzo chętnie właśnie artylerzyści strzelają, ze względu na to, że no, łatwo jest zadać mu duży damage. No ja, ja przykładowo potrafiłem zejść do takich nawet niższych tierów artylerii, od jakiegoś Hammela czy od Grilla i dostawać za osiemset dziewięćset H P i schodzić na, na mm, bardzo schodzić już wtedy do zera z H P. No także no, pod tym względem trzeba uważać, jeśli chodzi o, o ten czołg. Mm. Natomiast samego H P mamy bardzo dużo, tysiąc trzysta to jest jak na zarabiacza naprawdę dużo. Mm. No, także możemy tutaj spokojnie wyjeżdżać na wszelkiego rodzaju, na wszelkiego rodzaju czołgi, które mają dużo, dużo na strzała, potrafią nam zrobić. Czyli wszelkiego rodzaju właśnie K W osiemdziesiąt pięć z trollem, czy tam czy jakieś inne takie mocniejsze, twardsze czołgi, które mocno biją. Co jeszcze? Podobno ja jeszcze tego nie zaobserwowałem, ze względu na to, że jeszcze nie, nie mam na tyle perków na tym, na tym czołgu. To jest dopiero moja świeżo robiona załoga. Dobrze podobno można nim, można nim trakować wszelkiego rodzaju czołgi, dzięki czemu możemy sobie właśnie po taranowaniu wybrać, dodatkowo zarabiać i to całkiem nieźle. Także ona jest dosyć ciężka, a pomimo tego, że rozpędza się w miarę przyzwoicie, bo do, do tych czterdziestu sześciu na godzinę, można rzeczywiście puścić się z górki i naprawdę narobić komuś niezłego, niezłego bigosu, jeśli chodzi o H P.
No dobra, zobaczmy teraz, jak wyglądają zarobki, czyli oznaka mistrzowska, tutaj to nas nie interesuje, co tutaj kolega zrobił, ale cztery tysiące sto pięć damage, osiem fragów i jak widać sześćdziesiąt jeden tysięcy zarobione na trzysta i to jest bez premki. Strzelając bez e, pocisków goldowych, kolega wystrzelił ich aż czterdzieści jeden i zapłacił za nie tylko cztery tysiące czterysta sześćdziesiąt dziewięć, więc pociski są śmiesznie tanie i naprawdę można strzelać i strzelać i nie, nie przejmować się tylko tym, że one nam znikają, i nie, bo kosztują rzeczywiście jakieś tam śmieszne, śmieszne kwoty. Tych pocisków jest dużo, bo aż osiemdziesiąt dwa, więc spokojnie ich nam wystarczy. I jak widzicie, dodatkowo jeszcze bonusy do expa, które są obecne, obecne na chwilę obec-, na, na teraz w wocie i pozwalają nam szybciej expić załogę, bo tylko w sumie do tego służbą, służą. Także jeżeli chcielibyście właśnie sobie kupić zarabiacza, który kosztuje znacznie mniej od tych wszystkich ósmotierowych, a wcale nie jest taki najgorszy, to sądzę, że to jest to dobra, dobra inwestycja. Jeżeli poczekacie jeszcze na jakąś przecenę i go kupicie za cztery tysiące, najlepiej teraz już zacznijcie zbierać sobie golda i poczekać na jakąś obniżkę, za cztery tysiące z groszami naprawdę warto sobie tą panterę kupić. Dobra, dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.